Wykresem pewnej funkcji jest prosta przechodząca przez punkt A o współrzędnych minus dwa, trzy. Ponadto wiadomo, że dla argumentów mniejszych od dwóch funkcja ta przyjmuje wartości dodatnie, zaś dla argumentów większych od dwóch przyjmuje ona wartości ujemne. Znajdź wzór tej funkcji, obliczając potrzebne współczynniki. Wiemy, że wykresem naszej funkcji jest linia prosta. Mamy punkcik A o współrzędnych minus dwa, trzy, więc zaznaczamy go w układzie współrzędnych. Dodatkowo wiemy, że dla argumentów mniejszych od dwóch, czyli od x równego dwa, funkcja ta przyjmuje wartości dodatnie, zaś dla argumentów większych od dwóch przyjmuje ona wartości ujemne. Z powyższego zdania wynika, że x równa się dwa jest miejscem zerowym. Dlaczego? Otóż zauważ, funkcja przechodzi przez dwójkę i może być nachylona malejąco albo może być ustawiona rosnąco, przechodząc przez punkt B. Ale wiedząc, że ta funkcja przechodzi zarówno przez punkt B i przez punkt A, mamy jednoznaczny zapis, że funkcja będzie malejąca. I to właśnie wzoru tej funkcji szukamy w naszym zadaniu. Teraz, mając następujący rysunek, przeanalizujmy jeszcze dla tych, którzy nie zrozumieli, to zdanie. Ponadto wiadomo, że dla argumentów mniejszych od dwóch, zauważ, dla argumentów mniejszych od dwóch, czyli dla jedynki, dla zera, dla minus jedynki i tak dalej, tutaj w lewą stronę, dla wszystkich tych argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Widzisz? Dla jedynki ta wartość jest dodatnia, dla zera też ta wartość jest dodatnia. Funkcja jest nad osią x, przyjmuje wartości dodatnie. Zaś dla argumentów większych od dwójki, na przykład dla trójki, dla czwórki, dla piątki, zauważ, funkcja przyjmuje wartości ujemne, jest pod osią x-ów. Skoro już mamy wyznaczone dwa punkty, no to patrząc na postać kierunkową funkcji liniowej, wyznaczamy A i B. Każdorazowo wstawiamy tutaj do tego wzoru współrzędne x, y z punktu A i B. Więc tego y wstawiamy tutaj. Stąd jest trójka. Z kolei x wstawimy w to oto miejsce. Z punktem B uczynimy podobnie. Wstawimy x i y do tego wzoru.
Więc tu otrzymamy a razy minus dwa plus b. Dalej y równego zero wstawiamy tutaj, czyli zero równa się a razy x to dwa, więc a razy dwa i b przepisujemy. Teraz należy tylko uporządkować taki układ równań. Tutaj od razu widzimy, że współczynniki a się redukują. Otrzymujemy dwa b równa się trzy. Dzieląc przez dwa otrzymujemy, że b to jest trzy drugie. No i teraz na przykład do tego równania w miejsce b wstawiamy trzy drugie. To równanie możemy przekształcić, że dwa a równa się minus b. Tutaj b przenoszę na lewą stronę, zmieniam stronę, zmieniam znak, czyli widzimy, mamy dwa a równa się minus b. I, i jednocześnie odwróciłem równanie stronami. Dzielę przez dwa, a równa się minus jedna druga b i w miejsce b no właśnie wstawimy naszą obliczoną liczbę. Więc otrzymujemy, że to jest równe minus trzy czwarte. I teraz wstawiamy do wzoru na postać kierunkową funkcji liniowej. Mamy już literkę A wyznaczoną, mamy literkę B, więc wstawiając tutaj w odpowiednie miejsca współczynniki, mamy szukany wzór funkcji.